Zanim założę zimówki, to umyję opony od wewnętrznej strony. A dlaczego? Żeby nałożyć później jakąkolwiek chemię na tą oponę, ponieważ jak już będzie na aucie, to nie będę miał opcji bezinwazyjnie od strony wewnętrznej tego zrobić, a zawsze to coś dla gumy da. Także umyte tylko. Czy jakbym już się wziął za robotę, to by te koła były wymienione, ale zawsze najwięcej właśnie czasu schodzi, żeby to właśnie przygotować. Umyłem z obu stron, dlatego sobie zabezpieczę z obu, ale chodzi o to głównie o wewnętrzną, bo nawet z tej strony nie umyjemy tej kurczę opony na jakiejś myjni czy coś. Zaraz położę jeszcze jedną warstwę, jeśli ta pierwsza wsiąknie w tą gumę. Jeśli wsiąknie, to, to one też nie są jakieś rewelacyjne, bo też są stare, ale chodzi o sam fakt, nawyk, żeby dbać o coś. No to z nieba nikomu nie spadło. No chyba że komuś spada z nieba, no to gdzie się, gdzie takie niebo jest, to się chętnie ustawię. Może tego nie widać, ale były oczyszczone też, widać, że jest kurczy pyłek. Były oczyszczone piasty, ile mogłem. To się oczyściło. Stała trochę, dlatego taki nalot jest na tarczach.
Tu już zmieniane. Dobra. Godzinę później, albo nawet nie wiem ile, stało ostatnie koło, <clears throat> aż mi w gardle zaschło. To tak długo się nie utrzymuje, to tutaj, tutaj kilka razy było smarowane. Jedno koło miało niecałe, kurczę, pół bara musiałem dopompować. Na szczęście jakiś tam miły był pan przy garażyku, sobie robił też, zmieniał koła i miał kompresor. Na dworze już włączy lampę. Dworze już, no tak szarawo. Yy. Dobra, nie ma co kurczę gadać. Ostatnie koło zamontować. Takie to chodzenie się trochę człowiek zmacha. Bo to z kurczy piwnicy po schodach na górę sto metrów do samochodu, bo tam akurat auto stoi, tam jest miejsce. No i dobra, ogień. Jakby ktoś się jeszcze pytał. Oczywiście to samo można zrobić z kołami letnimi. Umyć i zakonserwować, w cudzysłowie zakonserwować. Ja tego nie robię, bo są kurwa śmieci dziesięcioletnie. Jeszcze mam gdzieś w aucie skurwioną zbieżność. Znaczy, i przepraszam, nie źle ustawioną zbieżność, tam był wymieniany drążek. To jest yy, prawy przód. Tak, bo to jest od strony yy, zewnętrznej, także tu jest już tu już jest yy, lipa, nie? To jest od strony zewnętrznej. No gdzieś ją tam je tą zbieżność, a był wymieniany nie końcówka, tylko cały drążek był, wy, był wymieniany. Dlatego to nie jest tak idealnie ustawione. A to auto więcej stoi niż jeździ, także zakładam chyba kurczę kurtkę, bo już jest naprawdę chłodno, a się spociłem cały, żeby zaraz nie było żadnego. Tu jest taki odblask. Na tej oponie. O kurwa. <laughs>